Electronic Arts ponownie w formie telekonferencji przedstawiło wyniki finansowe z ostatniego kwartału, przemycając przy tym dodatkowe informacje odnośnie nadchodzących gier spod ich szyldu, a spora część dotyczy najnowszej gry z serii Battlefield, jak i jej mobilnego odpowiednika. Dlatego w tym materiale kompleksowo przedstawię wam wszystkie oficjalne informacje o roboczo nazywanym Battlefieldzie 6. Jestem Jachu i zapraszam do oglądania. Słowem wstępu chciałbym zacząć od pewnej prognozy, której nie będę przytaczał tak naprawdę w każdym z podpunktów, który będę wymieniać za chwilę, no bo to tak naprawdę mija się z celem. Warto pamiętać, że jest to konferencja zwołana przez wydawców, którzy chcą zaprezentować grę z jak najlepszej strony, nieco czasami pewnie podkoloryzując, także miejmy to z tyłu głowy. Ja też będę takie małe dygresje wtrącać odnośnie tego, w jakiej formie może to być wszystko zaimplementowane, także miejcie się na baczności i tak naprawdę miejcie z tyłu głowy, że to jest po prostu czysty marketing. Gra zostanie wydana w trzecim kwartale finansowym EA, który będzie mieć miejsce od października do grudnia, co jest związane bezpośrednio z tym, że ich harmonogram jest zaplanowany tak, że sam plan finansowy zaczyna się od 1 kwietnia. Informacja nie jest jednak już żadną nowością, o czym wiedzieliśmy już dobre kilka miesięcy temu. Dużo uwagi poświęcono m.in. usłudze Live Service, która jest rozwijana przez DICE LA już od ponad roku. Starano się przekazać to w takiej formie, żebyśmy nie odczuli tego z jakiejś strony negatywnej, tak jak mamy odczucia po Battlefieldzie 5 i że nie musimy się martwić, no ale to wszystko zostanie zweryfikowane tak naprawdę za parę miesięcy, panie Wilson. Jednocześnie nie możemy brać samego Live Service od razu jako zło, które skaże Battlefielda 6 na porażkę. Battlefielda 6 oczywiście nazywanego roboczo. Dobrze wiemy, że każde rozwiązanie niesie za sobą plusy i minusy, ale te plusy są realizowane tylko wtedy, kiedy sama koncepcja jest odpowiednio założona, jest odpowiednio zrobiona i jest odpowiednio kontynuowana cały czas w założeniach, które były jakoś projektowane wcześniej. Nie wydawałbym na razie tych pochopnych ocen i trzymał się takiego spokojnego, chłodnego dystansu, który zakłada to, że tak naprawdę wszystko sami przetestujemy w pierwszych otwartych testach i takich pierwszych otwartych grafikach, które nam wszystko unaocznią. Cały czas jest jakoś wynoszona na piedestał ta regułka, że jest największe studio, są epickie walki, nieziemska destrukcja, jest to wznowienie samej franczyzy Battlefielda i wykorzystanie potencjału nowych konsol i PC. I tutaj zaczyna się jedna z ciekawych rzeczy. Jeden z dziennikarzy zadał bardzo dobre pytanie bezpośrednie, wyjaśniające tak naprawdę kwestię starszych platform. Szefostwo EA odpowiedziało, że elementy, jakie zawiera gra, będą możliwe jedynie dzięki nowym generacjom konsol, no i komputerom. Ale ku zaskoczeniu obecne generacje konsol także dostaną wersję najnowszego Battlefielda. Bez dwóch zdań będą to wersje pozbawione nowinek graficznych, tak aby się dało grać. Musimy sugerować się też tym, że cały czas panuje na świecie kryzys. Kryzys związany bezpośrednio finansowo, który się też odbił na gospodarkach, na portfelu konsumentów. Także z jednej strony mamy to, z drugiej strony no, Nie ukrywajmy, <laughs> no EA po prostu chce zarobić. Początkowo myślałem, że jednak ta mobilka, którą tak bardzo mocno propagowali, o czym zaraz powiem, uzupełni jakoś tą lukę, która zostanie właśnie po tych starszych platformach. Ale poszli na całość. Miejmy tylko nadzieję, że nie odbije się to czkawką, ale podchodźmy na razie do tego z dystansem, patrząc na to, ile studiów deweloperskich pracuje nad grą i być może to jedno zostało specjalnie oddelegowane do odpowiedniego zoptymalizowania gry na starsze konsole. Criterion, znany z takich serii jak Need for Speed, radzi sobie bardzo dobrze w kwestii pojazdów, czyli wszelakich animacji, mechanik, no ale sami wiecie, jak to brzmi, przestrzegałem was na początku. Pojawią się jakieś formaty, które zapewnią jeszcze lepszą ingerencję społeczności i taką interakcję. Czy będzie to crossplay? Moim zdaniem jest to temat również kontrowersyjny, patrząc ze względu na zwolenników, jak i przeciwników, ale jeśli byłoby to zachowane w granicach takiego zdrowego rozsądku, że będą grać poszczególne platformy między sobą, czyli na przykład PlayStation 4 z Xbox One, PlayStation 5 z Xbox Series X i S, to wtedy jeszcze ma to jakiś sens, ale kiedy będziemy mieszać ze sobą wszystkie platformy, dokładając do tego jeszcze PC-ta, no to zrobi nam się harmider i doskonale będziemy wiedzieć, jak sprzęt będzie wpływać na naszą grę. Potwierdzono, że ujawnienie Battlefielda 2021 odbędzie się w czerwcu, a przez cały okres letni będą cały czas podawane informacje. Tutaj mam na myśli EA Play, które odbędzie się 22 lipca 2021 roku i tam zostaną zapewne podane jakieś kolejne informacje. Patrzmy na to, że samo ujawnienie odbędzie się w czerwcu, czyli zapewne będzie to jakaś oddzielna, odseparowana konferencja poświęcona jedynie Battlefieldowi 6, jak to miało miejsce w przypadku Battlefielda 5 czy poprzednich części. Mam również nadzieję, że teasowanie zacznie się jeszcze trochę wcześniej, może jeszcze w tym miesiącu, na koniec tego miesiąca, w takiej formie na przykład jak Battlefield 4 czy Battlefield 3, w formie takich króciutkich teaserków, na przykład z czołgiem, ze śrubą okrętową, czy takich migawek z Battlefielda 3. To robiło ogromny klimat i ta kampania marketingowa naprawdę zasługiwała wtedy na ogromną aprobatę. EA twierdzi, że w tej chwili nie ma nic do ogłoszenia w kwestii Battle Royale'a dla Battlefielda. Według mnie jest to raczej dobra informacja, patrząc na to, że studio będzie się mogło skupić na tym, co Battlefield ma robić najlepiej, czyli na tych głównych trybach typu podbój i tak dalej, tak, w takim zwykłym core gameplay. I jak wygląda na tą chwilę, jakieś małe wnioski tutaj wyciągnięto. Wilson powiedział, że widział zwiastun gry w zeszłym tygodniu i jest niesamowity. Inwestycje w marketing Battlefielda i działania badawczo-rozwojowe zostały zwiększone i mają przynieść oczekiwane efekty w przyszłości. Między innymi nadchodzący zwiastun ma być dużym sprawdzianem tego nowego systemu, na który przeznaczono większą część dochodów firmy. Na koniec zostawiłem sobie kwestię Battlefielda Mobile, który zostanie wydany przed kwietniem 2022 roku, a jak głosiły również ostatnie oficjalne informacje prezentowane w jednym z poprzednich blogów, pod koniec tego roku będą odbywać się pierwsze testy. I co ciekawe, będzie to strzelanka z pierwszej osoby, przynajmniej na ten moment tak to ogłoszono, no a nie taki model dosyć powszechny, który jest właśnie z trzeciej osoby zza po prostu pleców żołnierza.
I wydawało się bardzo pewne podczas m.in. tutaj wypowiedzi głównych decydentów w firmie, ale z drugiej strony co innego mają mówić? No sami sobie odpowiedzmy na pytanie. Generalnie jeśli miałbym wtrącić tutaj jeszcze taką dygresję, to warto wspomnieć o tym, że tym razem dziennikarze sprostali naprawdę zadaniom. Była część poświęcona na to, żeby po prostu pytania były kierowane przez media, przez dziennikarzy, którzy, muszę powiedzieć, naprawdę rzeczowo, konkretnie jakoś starali się nakierować tak te pytania, aby ich interlokutorzy w postaci szefostwa tak naprawdę EA no nie miało możliwości nad odpowiedzenia jakoś wymijająco, tylko bezpośrednio potwierdzenia albo odrzucenia pewnych informacji. Także najbliższe tygodnie będą jeszcze takim Eldorado dla tych wszystkich leakerów, m.in. dla Toma Hendersona, który zyskał bardzo dużą uwagę internautów, no ale kiedyś to się w końcu skończy, w momencie, gdy zostaną wypuszczone głównie wszystkie detale, które zostaną nam zaprezentowane w czerwcu, czego nie mogę się doczekać. A w tym materiale to już wszystko. Dzięki serdecznie za oglądanie i zapraszam na kolejne odcinki. Jestem Jachu, do zobaczenia. Cześć!